A co czujesz, kiedy wchodzisz do Jasnej Góry?
Też radość. Czuję radość, czuję y, też już jakąś ulgę, bo im dalej, tym jest trudniej fizycznie. Duchowo jest lepiej. Zawsze lżej, bo człowiek jak już jest bliżej celu, bliżej Jasnej Góry, no to z każdym dniem, prawda, mimo bólu, mimo tych różnych dolegliwości, czuje się po prostu lepiej duchowo. Radość, poczucie takiej jedności. Grupa przez kilkanaście dni scala się, tworzy wspólnotę, tworzy rodzinę. I to tak mi na pierwszą, taką pierwszą myśl przychodzi. Radość, też jakieś takie spełnienie, poczucie, myślę, że dobre jest, dobrze spełnionej służby, tak? Tej służby pielgrzymkowej, służby muzycznej i wdzięczność, że kolejny raz mogłem pielgrzymować. Wdzięczność Panu Bogu, wdzięczność Matce Bożej za kolejną pielgrzymkę, bo, bo nie wiadomo, tak jak było wtedy ta pielgrzymka sztafetowa, no to wszyscy przeżyliśmy, że nie mogliśmy pójść, duży ból, tak? I, i, i tak naprawdę w ostatnich latach to do mnie dochodzi, że za rok nie wiadomo, czy będzie pielgrzymka, czy, czy człowiek, prawda, doczeka, czy dożyje, a może będą takie okoliczności jakieś trudne życiowe, że po prostu no, y, się nie pójdzie. Dlatego y, warto doceniać, warto doceniać pielgrzymkę. A czego to uczy? Y, to uczy, że warto doceniać w życiu y, może to, co jest najcenniejsze. Każdy niech sobie sam odpowie, co jest najcenniejsze. Ale może właśnie rodzina, bliscy, którzy są. To ostatnio też w ostatnim czasie do mnie jakoś tak bardziej dociera. Czyli bliscy, przyjaciele, prawdziwi przyjaciele i te jakieś takie wartości ponadczasowe, które gdzieś wynieśliśmy z domu, wynieśliśmy gdzieś z dzieciństwa. To jest chyba takie najważniejsze. Wszystko może się zmieniać. Będą się zmieniać systemy polityczne, będą się zmieniać, społeczeństwo się będzie zmieniać, ale właśnie o, o pielgrzymki uczą mnie tego, że żeby doceniać i pielęgnować to, co jest najważniejsze. Najważniejsze. Dla każdego może być co innego. Taka refleksja mnie w ostatnich latach gdzieś, gdzieś mi towarzyszy.